Halo, halo, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam na czytanie w temacie pełni w wadze, którą mamy teraz, 25 marca, połączoną z zaćmieniem Księżyca. I pamiętajcie, że to czytanie nie jest tylko na to jeden dzień, tylko na ten okres tej pełni w wadze, co ona ma Wam tutaj jakby pokazać, co ten czas ma Wam tutaj pokazać. I zanim zaczniemy, to chciałam Wam tylko przypomnieć, że do 31 marca macie szansę wykupić mój autorski kurs Transformacja Rzeczywistości w obniżonej cenie na mojej stronie ze szkoleniami, z kursami, które jest, link jakby do tej strony jest w opisie filmiku, ponieważ jakby reaktywuję ten mój kurs, który powstał rok temu i z początkiem kwietnia wpadnie tam jedna moja medytacja dodatkowa i jedno narzędzie, albo dwa nawet narzędzia kwantowe. Zobaczymy. Jeszcze zobaczę, tak, bo wszystko jest jakby jeszcze w tworzeniu, więc teraz do końca marca macie szansę sobie wykupić ten dostęp w obniżonej cenie, a osobom, które się kończy, bo niektóre osoby rok temu jakby wykupywały sobie ten kurs, a dostęp jest na rok czasu. Jeżeli Wam się kończy i chcecie sobie przedłużyć, to jak najbardziej jest tam opcja przedłużenia sobie, oczywiście też w niskiej cenie. Ok, dobra, no to zaczynamy. Zaczynamy czytanie na pełnię w wadze. Wybierzcie sobie kartę, która Was tutaj przyciąga. Tu jest jedyneczka. Pegaz to jest jedyneczka. Pokazuję Pegaz, jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. I odkładamy 3 i 2 i zaczynamy czytanie na pełnię dla jedyneczki. I co Wy macie jedyneczki w przekazie? Pegaz mówi o tym, że u Was to jest czas na uwolnienie się. I dla każdego to będzie inna wolność. Może chodzić o uwolnienie się od swoich emocji. Być może za bardzo gdzieś tam siedzicie w swoich emocjach i jesteście przywiązani do swoich emocji. Być może za bardzo siedzicie w strefie komfortu i chodzi o tą wolność. Być może jesteście od kogoś mocno zależni i trzeba się uwolnić. Być może jesteście w kontroli, bo może też o to chodzi, że wy wszystko kontrolujecie i z tej kontroli trzeba się uwolnić. Może też być wolność z relacji, która nie jest dla Was łatwa, która jest trudna, która niepotrzebnie się przedłuża, albo wolność, nie wiem, od cierpienia, wolność od zamartwiania się, wolność od pracy, która wiecie, że no, nie jest dla Was dobra i tak dalej, i tak dalej. Dla każdego to inna wolność będzie. Dałam tylko takie przykłady. I co jeszcze jedyneczka powinna wiedzieć w tym czasie?
Jest karta siły. Uwierz w siebie, w swoją siłę, w swoją moc. Połącz się ze swoją mocą, tak? Być może tu trzeba coś uzdrowić też w sobie. Dla niektórych to jest też praca z ciałem fizycznym. Ale jakby karta ogólnie mówi o tym, żebyś ty teraz postawiła jedyneczko na siebie i uwierzyła w siebie, w swoje zasoby i połączyła się z tą swoją wewnętrzną siłą, mocą. I co jeszcze, jedyneczko, powinnaś wiedzieć? Przed tobą jest tranzyt, czyli nagła zmiana. To za chwilę powinno przyjść. Lada moment. To jest coś, czego być może w ogóle się nawet nie spodziewasz. Może być też tak, że to ty masz wprowadzać właśnie te zmiany, bo jakby wolność też jakby o tym mówi. I po uwolnieniu się od czegoś albo podjęciu w ogóle decyzji może przyjść taki skok kwantowy, czyli właśnie ta nagła zmiana. Ale teraz na wiosnę szykuj się ogólnie na nagłe zmiany. To może być więcej niż jedna rzecz i na początku to możesz nawet negatywnie odbierać, ale na spokojnie to będzie dobre dla Ciebie. Co jeszcze jedyneczka powinna wiedzieć? Wiecie co, niektórzy z Was mogą zmieniać miejsce zamieszkania, kupować teraz mieszkania, sprzedawać. Jeżeli o tym myślicie, to jest dobry czas na to. Też jest dobry czas na jakieś pogodzenie się z kimś, albo też zakończanie relacji, które po prostu Wam nie służą. Też u Was jest dobry czas na właśnie podpisywanie nowych umów jakichś, właśnie w pracy na przykład też. Może chodzić o zmiany w pracy. I mamy jeszcze drzewo życia jako wcześniejszą kartę. I ta karta mówi o tym, żebyś zadbała mocno o podstawy, o korzenie. Tak? Być może dla niektórych to jest praca w ogóle z rodem i przepracowywanie pewnych rzeczy rodowych, bo może o to chodzić. Bo mi się tak to nagle skojarzyło tutaj. Że tutaj może być praca z rodem, ale też połączenie z rodem swoim. Jeżeli nie wiecie, jak robić, to Was zapraszam na warsztat, który mam właśnie w temacie pracy z rodem, gdzie są medytacje na połączenie z rodem, żeby płynęło wszystko to, co najlepsze z rodu, tak? Wsparcie z rodu, energia z rodu i też oczyszczanie pewnych rzeczy rodowych. Ale dla niektórych to tutaj jest dbanie o takie solidne podstawy, o uziemianie się. Dla niektórych to też jest praca z podświadomością. Uwolnienie się z jakichś przekonań, z jakichś blokad I zobaczymy teraz energetykę i jeszcze zaraz zobaczymy z energii wyroczni. Energetyka, jaka będzie w tej okolicy pełni, czy w te najbliższe dni. Rycerz kielichów. Z jednej strony to może być taka energia troszeczkę zakochania, spływających dobrych wiadomości, a z drugiej strony ja bym powiedziała, że to jest energia właśnie wolności od emocji dla niektórych, czyli wy będziecie transformować jakieś emocje, które wracają z przyszłości i będzie praca z tym w tych najbliższych dniach albo nawet tygodniach, tak też może tutaj być. I dokąd Was prowadzi ta pełnia w wadze? Dokąd Was prowadzi ta pełnia w wadze? I z czym jest u Was związana? Król mieczy. Ja bym powiedziała, że to chodzi o podejmowanie decyzji i wolność. Być może niektórzy w ogóle tutaj, jeszcze mi jakaś karta spadła, być może niektórzy mają tutaj podwyższać swoje kwalifikacje, jeżeli chodzi o pracę, bo takie coś mi się też skojarzyło i jakby stać się tym profesjonalistą w swoim fachu. Może o to tutaj chodzić. Dokąd Was prowadzi? Do albo zakończeń, czy coś się będzie kończyło, co ma się zakończyć? Właśnie to jest ta wolność. Albo do takiej równowagi wewnętrznej, do harmonii wewnętrznej, czyli odwiązywanie się od tych emocji, tak? Ale ja bym powiedziała, że ta sprawiedliwość to może być zakończenie pewnego cyklu w waszym życiu, czyli to, co wcześniej zasiewaliście, to w pewnym momencie będziecie widzieć, tutaj dobre raczej rzeczy będziecie widzieć, bo ja tu widzę, tranzyt nie zawsze mówi o dobrych zmianach, tak? Ale ja tu widzę dobre zmiany. Ja tu widzę przejście w nowy cykl. Zobaczymy, co to za karta mi tutaj spadła. O, karta Słońca. Zobaczcie. Mamy kartę Słońca. Czyli dobry czas ogólnie przed Wami, nawet jeżeli tego teraz nie czujecie i macie, ja bym powiedziała, że to jest przekaz, żebyście tak pozytywnie na pewne sprawy patrzyli, nawet jeżeli coś Was tutaj martwi. Okej. Wiecie co, w ogóle zadbajcie teraz o swoje wibracje. Spędźcie trochę czasu ze sobą. Jeżeli macie swoje jakieś lęki, obawy, o coś się zamartwiacie, to popracujcie z tym. I jest karta muzyki i radości. To jest typowo zmiana wibracji i wejście w takie flow życiowe. Wyjście właśnie z tych emocji, wyjście z jakiegoś zamartwiania się, wyjście z negatywnego myślenia. Wprowadzanie radości do swojego życia. To już ten czas. Wiosna. Macie rozkwitnąć na wiosnę. I jeszcze jaki przekaz dla jedyneczki?
Być może macie poszukać jakąś ścieżkę dla siebie, albo wyszukacie ścieżki dla siebie, bo tu jest szukanie ścieżek. Wy być może szukacie już. Dostaniecie szansę, tylko tutaj będzie trzeba podjąć jakieś odważne decyzje. Bo jest karta hazardu, a to są często odważne decyzje. Jeżeli zaczniecie szukać, to też szukajcie w taki odważny sposób, tak? Nie idźcie po strefie komfortu, właśnie uwolnijcie się z pewnych rzeczy. I tutaj będzie się spełniało za niedługo coś dla Was. To jest spadająca gwiazda. Dla niektórych to może być wygrana, bo to jest karta. Wygrana jakieś pieniądze na przykład na loterii. Ale to tylko dla części, może dla jednej osoby, tak? Ale dla części z Was to jest spełnienie jakiejś intencji, bo Wy wkraczacie w nową ścieżkę, tylko że musicie podjąć tę decyzję. Dopóki nie ma decyzji, to nie będzie tego spełnienia. I wy może wiecie już, o co chodzi, albo się wkrótce dowiecie. To tyle, jeżeli chodzi o jeden. Dwójeczka. Czarny łabędź i ta karta mówi o tym, że u Was to jest czas na przekraczanie granic, przekraczanie limitów, bo się limitujecie w jakimś filarze swojego życia albo ogólnie w życiu. Nie wierzycie w siebie albo stawiacie sobie limity, bariery w jakichś filarach życia. Może być to miłość, praca, finanse, spełnienie jakiejś intencji. Nie wierzycie, że coś przyjdzie albo uważacie, że coś jest za duże dla Was, tak? Może być takie poczucie niezasługiwania, nie bycia godnym na to, dwójeczki, więc u Was to jest, jakby karta wskazuje na to, żeby pracować właśnie z tymi limitami, które macie w głowie. I co jeszcze powinniście wiedzieć? Mamy kartę stymulacji i kartę nadziei. I karta nadziei mówi o tym, żebyście podeszli właśnie z tą taką nadzieją, z optymizmem do wszystkiego nowego i wiosna może być dla Was takim rozkwitem, ale to zależy od Waszego nastawienia, ponieważ karta stymulacji mówi o takim świeżym spojrzeniu na pewne sprawy w Twoim życiu. Może to dotyczyć, ja tu dla niektórych czuję, że to może dotyczyć pracy i finansów. Albo spełnienia jakiejś intencji. Być może chcecie wprowadzić jakieś zmiany do swojego życia, ale nie do końca wierzycie, że to na przykład się uda, bo chcecie więcej zarabiać, ale na przykład nie wierzycie do końca. I jakby ten czas to jest typowo czas na nowy sposób myślenia, nowy sposób podejścia, na taką świeżość myślenia i pozytywne nastawienie z tym takim zaufaniem, że jednak to się jest w stanie udać. No dokładnie tak. Mamy kartę wieży, która nam się tutaj odwróciła i ona mówi o tym, zawal w sobie to, co stare, zrób taką burzę mózgu w sobie, tak? Wyjdź z tej blokady wewnętrznej, wyjdź ze starych przekonań, które być może masz nawet z dzieciństwa. Energetyka na ten czas. Dziewiątka kielichów to jest zadowolenie z życia. To jest radość, poczucie spełnienia, tak? Więc energetyka jest tutaj sprzyjająca dla Was.
I dokąd Was prowadzi? W nowe. Ta pełnia. Typowo w nowe. I to może dotyczyć paść buław, może dotyczyć właśnie pracy, finansów albo spełnienia Waszej intencji. W kreatywność, działanie. Jakby macie ruszać do przodu z otwartym umysłem, nie bać się. I co jeszcze powinniście tu wiedzieć? No właśnie, piątka mieczy. Nie sabotuj siebie. Uwierz w siebie. Jesteś wystarczająco dobra, dwójeczko. Jesteś godna wszystkiego, co najlepsze, tak? I umysłem czasami możesz to sobie mówić. Tak, faktycznie tak jest. Ale uczuciowo momentami ci to wyskakuje, że jednak nie do końca tak jest. Więc tutaj to musisz w sobie ogarnąć teraz. I co jeszcze powinna dwójeczka tutaj wiedzieć? Będziesz teraz, no dużo czas dla ciebie jest, bo masz Feniksa. Pod spodem jeszcze są motyle. I no jest obfitość. Dokładnie tak, tutaj głównie chodzi o pracę, finanse, jakieś powodzenie życiowe. I tu jest czas na transformację myślenia, podejścia do tego, jakieś zmiany w twojej energetyce. Jeżeli dwójeczko nie byłaś na finansach Prosperity, na mojej medytacji, to zapraszam, można sobie wykupić jeszcze dostęp, czyli odblokowywanie na powodzenie życiowe, na nową pracę, na założenie działalności i na finanse, bo jakby u Ciebie to jest czas na to, żeby w tej dziedzinie sobie tutaj jakby układać. Tu masz kartę przebłysków, czyli będą przychodziły takie zapalające się lampki, ale nie na zasadzie ostrzeżenia. To będą jakieś idee, koncepcje, pomysły. Inspirujące pomysły. Korzystaj z tego, działaj, bo to będzie dobre dla Ciebie. Tak to nagle przyjdzie. Jak mocno szukasz, to nie przychodzi. Jak sobie odpuszczasz i jest w środku cisza, nie ma to krytyka sabotażystę, to nagle wszystko jakby się tu pojawia. I u Ciebie to jest czas na większą transformację. Jest karta Feniksa, to jest Twoja śmierć taka mentalna, duchowa i odrodzenie. I jesteś dwójeczką wzywana do tego, żeby tym się zająć, swoją transformacją i podejściem właśnie do obfitości, do prosperity, do pieniędzy, pracy. I daj sobie też na wszystko czas. Czyli to, że coś zrobisz, to nie od razu, że już wszystko pojawi się nagle, ale ta karta też mówi o tym, nie zwlekaj z pewnymi rzeczami, bo może Cię ominąć coś fajnego. Co jeszcze dwójeczka powinna wiedzieć? Jest karta Słońca, czyli myśl tutaj pozytywnie, dokładnie to jest ta karta nadziei. Nastaw się pozytywnie.
Bo tutaj mogą lada moment, no właśnie, jest znowu ten czas, lada moment przyjść nowe rzeczy dla Ciebie, dobre rzeczy. Tylko bądź w dyscyplinie. Jeżeli coś robisz, to podejdź do tego z zaangażowaniem i to jest ta karta też czasu. Daj sobie czas, a w pewnym momencie zobaczysz tą swoją kreację. To, co wcześniej tworzyłaś, to, co też teraz chcesz stworzyć dwójeczko, to za pewien czas zobaczysz w momencie, kiedy popracujesz z tymi limitami, bo to o to chodzi, żeby popracować z limitami. I na sam koniec jeszcze z ostatniej talii zobaczymy sobie, co jeszcze dwójeczka powinna wiedzieć. Uwierz w siebie. No, za dużo siedzisz w głowie i tworzysz blokady. Pod spodem macie czarnego kota. Czy to powodzenie idzie do waszego życia, ale wy jeszcze gdzieś tam być może już nad tym pracowaliście, ale macie jeszcze swoje blokady, jakieś przekonania. W formie, tak jak powiedziałam, tutaj jest prosperity albo finanse, praca i ty masz teraz postawić na siebie. Nie pakuj swojej energii w jakieś inne relacje, w innych ludzi. Tą energię przekieruj na siebie i uwierz w swoją moc kreacji. To, że ty umiesz stworzyć coś pięknego, pozytywnego w swoim życiu. Nie siedź tak dużo w głowie, ponieważ siedząc w głowie tworzysz właśnie te limity, te blokady. Czyli nie kombinuj, jak dojdziesz na przykład do jakiejś tam ilości pieniędzy, którą chcesz. Czyli nie kombinuj, jak się spełni to, że będziesz mieć wymarzoną pracę, czy spełni się jakaś inna intencja, bo to jest zakładanie blokad. Ty masz skupić się na swoim konkretnym celu. Nie szukać drogi dojścia, bo droga ma sama się jakby ujawnić i ona się ujawni. Jeżeli będziesz działać tak, jak mówię, to ona się ujawni. Ty nie widzisz całości drogi, bo masz kartę fragmentu, czyli są pewne rzeczy ukryte przed tobą, to teraz tak ma być, ale w pewnym momencie zacznie ci się to odkrywać, tak jakby kawałeczek po kawałeczku i tutaj duże zaufanie z twojej strony musi być. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o dwa. Trójeczka. Miłość, kochani. U Was temat związków miłosnych, więc jeżeli układa Ci się super w związku miłosnym, to to czytanie raczej nie jest dla Ciebie, ale zobaczymy, co jest dalej. Więc to jest dla osób, które są same albo które nie układa do końca się, są w relacji, ale nie układa Wam się do końca w tej relacji i temat właśnie jest zwrócenia na to uwagi. Gdzie jest przyczyna? Zazwyczaj jest w dzieciństwie. Była ostatnio też medytacja na moim kanale w tym temacie uwalniania blokad do spełnionej miłości, więc można jeszcze jakby wykupić sobie dostęp do tej medytacji, ale zobaczymy, co dalej nam się pokazuje. Na razie nam się pokazuje miłość, więc dla W większości z Was, no to chodzi tutaj o sprawy miłosne, ale zobaczymy dalej. No właśnie, masz jakieś w sobie blokady, przekonania w temacie miłosnym, bo to jest typowo praca z podświadomością, być może jakieś sprawy rodowe tutaj są. Jest na pewno dzieciństwo, bo to zawsze jakby wychodzi dzieciństwo. I druga karta mówi o tym, że jesteś chroniona, trójeczko, w tym temacie, co nie oznacza, że nie masz wykonywać tej pracy nad tymi programami, blokadami. Masz i masz jakby przewodnictwo i góra ci pokazuje, co masz robić. Ale ja bym powiedziała, nie martw się o te rzeczy, po prostu pracuj z tym. Jaka będzie energetyka dla Ciebie w tych najbliższych dniach? Szóstka kielichów. Szóstka kielichów może być tęsknota za miłością dla osób, które są same. To może być powrót kogoś z przeszłości. Tu bym się zastanowiła, czy warto tą osobę wpuszczać. To nawet nie musi być pod kątem miłosnym, chociaż może być. Może też być taka melancholia, sentymentalizm, w ogóle wspominanie przeszłości. I tutaj uważaj, żeby za bardzo emocjonalnie nie pójść w tą przeszłość, bo to Cię może pogrążyć. Dla niektórych to jest po prostu praca z dzieciństwa, to wiadomo, że to jest pozytywne. W którą stronę prowadzi Was ta pełnia? W stronę, no z jednej strony to jest karta samotności, bo to jest pustelnik, więc na razie nie widzę tutaj, żeby miało się coś na razie rozwiązać, jeżeli chodzi o miłość. Ale to jest ten najbliższe tygodnie, ewentualnie miesiące. Ale z drugiej strony pustelnik mówi o dużym rozwoju duchowym i teraz chyba to Wam jest potrzebny, taki wgląd w siebie i właśnie praca z tymi blokadami, przekonaniami. I co jeszcze powinniście wiedzieć? Trójeczki. Zajmij się teraz kwestią finansową, bo być może tutaj za bardzo na przykład zajmuję się tymi sprawami miłosnymi, a gdzieś te finanse nie do końca są takie, jakie powinny być. I ja bym powiedziała, że u Was to jest czas na właśnie zajęcie się swoimi finansami, ale też na samorozwój, na jakieś kursy, szkolenia, więc jeżeli te finanse u Ciebie są ok, no to typowo jest rozwój, bo są dwie dziewiątki, pustelnik to też jest dziewiątka. Czyli u Ciebie to jest czas na skupienie się na sobie, nie na wchodzenie w związki miłosne, tak? Więc jeżeli nawet chcesz, żeby jakiś związek miłosny, który jest przy Tobie, on wyszedł, no to najpierw trzeba pracę zacząć od siebie. Popatrzcie, tu mi się karta kochanków odwróciła. Kochankowie z tej talii, one są pozytywne i ta karta mówi, że Ty będziesz w szczęśliwej relacji. Dla osób samotnych, no to jest łatwy tutaj przekaz. Dla osób, które są w związkach, no to macie przekaz, że albo ta relacja, w której jesteście, ma szansę polepszyć się, albo z kimś innym zbudujecie szczęście wspólne. Macie dużą Duże wsparcie sił wyższych i dostajecie jakby przekazy od swoich aniołów, przewodników. I słuchajcie swojej intuicji, bo jest karta intuicji. Co robić, czego nie robić. I jakby wy wysłaliście te intencje w sprawie tych spraw miłosnych, no bo ja tu widzę sprawy miłosne, tak, bo jest karta kochanków. Raczej nie kochanków, tylko miłości. Więc będę odnosiła się do tej miłości. Może też chodzić o sprawy finansowe dla niektórych. To jakby te intencje zostały wysłane do wszechświata i wtedy, jeżeli Wam w finansach nie wychodzi, no to tutaj jest miłość do siebie i poczucie własnej wartości. Musi być wtedy zbudowane. I wtedy ta karta podpowiada, że faktycznie macie szansę mieć lepsze pieniądze, ale, no właśnie. Karta ta mówi, że pokop głębiej, tak? Czyli praca tutaj z podświadomością. Mówię więcej w tym temacie, ponieważ no, jest grupa duża ludzi, więc dla każdego tutaj mogą być różne tematy. Dla większości to faktycznie jest miłość, ale gdzieś te sprawy finansowe też mogą tutaj być. Jak najbardziej. Projektujesz coś, czego nie chcesz w swoim życiu. I albo to jest praca, finanse, albo miłość. To jest projekcja. Czego nie chcesz. I stąd trzeba popracować głęboko ze swoją podświadomością. Jeżeli nie wiecie jak, no to ja w swojej ofercie mam zarówno indywidualne sesje Theta Healing, ale również różne warsztaty, kursy, medytacje. Jeżeli nie wiecie na przykład, a chcielibyście ze mną tutaj coś porobić i nie wiecie, w którą stronę iść, to możecie napisać, przedstawić sytuację, a ja Wam doradzę, co na dany moment może Wam się tutaj jakby przydać. I zobaczcie, tu jest Wasza chwiejność i Wy możecie momentami rozkręcać takie pozytywne momentum i gdzieś tam projektować pozytywnie, a potem jest spadek. I możecie robić 5 kroków do przodu, 3 do tyłu. 2 do przodu, 1 do tyłu, tak? Momentami jesteście w swojej mocy, tak bym powiedziała, ale to jest momentami tylko. A tutaj przekierujcie energię na siebie. Być może za bardzo gdzieś tam jesteście w energii pomagania i za bardzo chcecie pomagać i dajecie rozdawnictwo, uprawiacie rozdawnictwo energii, że tak powiem. Tak może być u Was. I co jeszcze dla trójeczki z ostatniej talii? No właśnie, wewnętrzny wgląd. Dokładnie tak. I tutaj przyjdą pomysły, jeżeli chodzi o pracę i finanse, o realizację siebie, ale tu mamy kartę wewnętrznego wglądu. Odblokuj dostęp do prosperity, do finansów i wtedy i też ci się w miłości. Połączone jest mocno tutaj u Was to ze sobą. W miłości też ci się jakby tutaj to zacznie wszystko układać. Zwłaszcza jeżeli macie zależność finansową, na przykład od partnera, no to tutaj trzeba teraz Wejść w tą niezależność. I uziemiajcie się, czyli nie odpływajcie za daleko, ale ja bym powiedziała, że tutaj z tymi ziemniaczkami jest też połączenie, czyli praca z podświadomością i kopanie w sobie, czasami też kopanie w rodzie, bo tam też mogą być jakieś tam blokady, przeszkody. Ok, to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa.